Dzień dobry, Jacek Suchanowski, Dariusz, czyli niezmieniony skład kanału medpub. Kłaniamy się bardzo nisko i witamy w kolejnym odcinku. Witamy oczywiście tych, którzy pierwszy raz nas widzą, pierwszy raz spotykają się z kanałem medpub. Jeżeli tak jest, zapraszamy do przejrzenia poszczególnych filmików, jak i całego kanału. Jeżeli te poszczególne filmiki, jak i cały kanał będzie dla, dla Was interesujący, będzie dla Was pomocny, no to zapraszamy do tego, żeby docenić naszą pracę, zasubskrybować bądź udostępnić poszczególny filmik. Witamy również tych, którzy są na stale, na stałe z nami, którzy subskrybują nasz kanał. Cieszymy się, że rośniemy w siłę, naprawdę idzie, jak sami widzicie, to bardzo dobrze i cieszymy się, że jesteście wciąż z nami. Dzisiaj moje i Dariusza oczywiście rozważania na temat zerwanego A C L-u i tego, czy warto go rekonstruować, czy warto poddać się operacji. Powiemy o takich najważniejszych rzeczach, powiemy o tym, jakie wraz z Dariuszem oczywiście mamy doświadczenia. Już na wstępie powiem, że sam jestem po operacji rekonstrukcji więzadła A C L, które miałem dziesięć lat temu, ale w swojej karierze jako fizjoterapeuta miałem sinusoidę, czy warto, czy nie warto i dzisiaj się z tym wami, z Wami podzielę. Zapraszam. Więzadło krzyżowe przednie naszego stawu kolanowego jest to A C L, jest to temat rzeka, naprawdę nawet nie wiem, od czego mam zacząć, postaram się to skrócić, ale nie wiem, czy mi się uda, więc cierpliwości. Postaram się powiedzieć o takich najważniejszych rzeczach, jak sami już wiecie, jestem po e, doświadczeniach, rekonstrukcji, rehabilitacji i tak naprawdę, będąc super szczery, to właśnie to zainspirowało mnie do tego, żeby zająć się czym się teraz zajmuję. Więzadło krzyżowe przednie jest, jak widzicie, mocno w środku naszego stawu kolanowego. Chroni on wysuwanie kości piszczelowej względem kości udowej, zapewniając oczywiście stabilność w tym kierunku. I ta stabilność, bądź wręcz niestabilność będzie głównym czynnikiem, o którym będziemy dzisiaj mówić. I może załóżmy sobie, że informacja numer jeden to będzie, kiedy Kiedy podjąć się tej rekonstrukcji? Chcąc czy nie chcąc, muszę założyć, że jesteście po operacji, po uszkodzeniu, po zerwaniu tego takiego więzadła. Oczywiście nie życzę Wam tego, ale jeżeli tak jest, no to mam nadzieję, że wyciągnięcie to, co tyle, ile można, wiadomości z tego filmiku. Załóżmy, że tak jest. I teraz, jeżeli jesteście młodymi osobami, aktywnymi sportowo, wręcz osobami, które wiążą swoją przyszłość ze sportem, to tutaj żadne badania, wszystkie badania, o których dzisiaj będziemy mówić, czy jakiekolwiek sygnały od różnych specjalistów, myślę, że nie powinny być dla Was ważne. Warto to rekonstruować. Ja byłem młodym sportowcem, grałem w piłkę nożną, wiązałem swoją przyszłość z piłką nożną, nie widziałem świata poza tym.
I dlatego rekonstruowałem i bardzo dobrze zrobiłem, chociaż tak jak Wam mówiłem na początku, później zacząłem się troszkę nad tym zastanawiać, ale jeżeli rzeczywiście chcecie wrócić do tego sportu, ten sport jest czynnikiem ryzyka znowu uszkodzenia tego, bądź właśnie jest dużo skrętu, jest on półzawodowy, wręcz zawodowy, no nie ma nad czym się zastanawiać, trzeba to jak najszybciej zrobić. Oczywiście mm, bardzo często zdarza się to w piłce nożnej czy w koszykówce, gdzie są, gdzie jest dużo przeprostu, skrętu i trzeba powiedzieć, że wtedy nie zawsze jest takie niepodległe uszkodzenie więzadła, więzadła krzyżowego. Często też dołącza do tego łąkotka przyśrodkowa bądź więzadło przyśrodkowe, poboczne przyśrodkowe, piszczelowe, więc jeżeli dodatkowo, mam nadzieję, że nie, macie do, do zerwania więzadła krzyżowego, na przykład uszkodzenia łąkotki, no to, to tak czy siak i tak będzie trzeba tą łąkotkę zrobić, to przy okazji też tę rekonstrukcję warto zrobić. I dla wszystkich osób, które są aktywne, które wiążą ze sportem, nie muszą być super młode, bo też mówimy, powiedziałem, że to młode osoby, ale jeżeli jesteście osobami bardzo aktywnymi, bardzo dużo uprawiacie sportu i chcecie raz a dobrze pozbyć się tego problemu, to lepiej zrekonstruować, powoli się rehabilitować systematycznie i wrócić do pełni sprawności. Informacja numer dwa i tu też temat rzeka i też temat sporny. Kiedy nie rekonstruować? Oczywiście to jest moja subiektywna ocena, bo każdy, każdy ma jakby inne podejście. Ja też oczywiście jakiś czas temu bym może mówił zupełnie inaczej, ale to dobrze, to znaczy, że moja wiedza ewoluuje i to znaczy, że się rozwijam. Kiedy nie? Przede wszystkim to już o tym mówiłem, niestabilność. Niestabilność. Jeżeli, jeżeli nie macie czegoś takiego, że Wam ucieka kolano, bo to jest jakby naj, najbardziej główny czynnik do tego, żeby to, to kolano rekonstruować. Jeżeli jesteście osobami, które uprawiają sport rekreacyjnie, nie wiem, w wieku między dwadzieścia pięć a pięćdziesiąt, zerwaliście sobie te więzadło krzyżowe, nie ma, nie czujecie tego, że, że jest ono niestabilne, że, że idziecie i gdzieś Wam się ona e, zdestabilizuje, ucieka ta noga, tak zazwyczaj tak ludzie to opisują. I jest, i, i jedyne co, co mieliście, to mieliście obrzęk, ten obrzęk zszedł i funkcjonujecie, funkcjonujecie normalnie, no to szczerze powiem, że warto było rozważyć, żeby tego więzadła nie rekonstruować. Oczywiście bardzo ważne jest to, żeby przeprowadzić rehabilitację i dbać o siłę i harmonię mięśni wokół stawu kolanowego, przede wszystkim mięśnia czworogłowego. Bo na ten czas oczywiście może nie czujecie tej niestabilności, ale to, to nie jest, nie jest też tak, że o, zerwałem krzyżówkę, Nie czuję niestabilności, gdzieś tam pan Brodaty w YouTubie mówił, no nie warto tego rekonstruować, więc ja tego nie robię i na hamak. Nie, tak to nie wygląda. Warto, trzeba z tym pracować, bo ta niestabilność może wręcz się pokazać później, bądź my na początku nie, nie, nie czujemy, na przykład nasze mięśnie były w danym momencie silniejsze. Niektóre osoby po kilku latach decydują się właśnie na, na tą rekonstrukcję, no bo przeleżeli na hamaku, nic z tym nie robili i okazało się, że jednak ten staw nie jest stabilny. Musicie liczyć się z tym, że jeżeli zdecydujecie, że nie rekonstruujecie to, tego, tego więzadła, to musicie być aktywni, musicie ćwiczyć, musicie wzmacniać e, mięśnie wokół stawu kolanowego, musicie robić ćwiczenia e, propriocepcji i robić to systematycznie, nie mówię, że codziennie, ale dwa, trzy razy w tygodniu, żeby, żeby troszkę tej, tej stabilności przeszło na mięśnie. Oczywiście dużo osób podpiera się tym, że o, jak nie, nie zrekonstruuję więzadła krzyżowego, to się wspomogą zmiany zwyrodnieniowe w tym stawie. Jest dużo badań na to. Oczywiście te badania nie są wielkie, ale jest dużo badań, które mówią, zaprzeczają temu, mówią, że nie ma czegoś takiego. Oczywiście trzeba było to zbadać po iluś tam latach, to było chyba po dwóch, trzech latach, z tego co ja pamiętam. Jestem bardzo ciekawy, jak były, wyglądały badania po dwudziestu latach na przykład u osób, które nie rekonstruowały, ale podsumowując, jeżeli nie czujecie niestabilności, jesteście osobami, które są systematyczne i boicie się operacji, bo często jest tak, że ludzie się boją operacji, to potraktujcie operację jako ostateczność. Zacznijcie leczenie zachowawcze, ćwiczcie i obserwujcie siebie, miejcie swoje refleksje na temat tego, czy ucieka, czy nie, czy nie ucieka. Bardzo mocno musicie jakby posłuchać własnego ciała i bardzo możliwe jest to, że nie będziecie musieli rekonstruować tego A C L-u, a jeżeli będzie taka konieczność w przyszłości, to zawsze do tego możecie wrócić, więc to nie jest tak, że od razu musicie to rekonstruować. Bardzo dużo osób znam, które uprawiają wręcz biegi długodystansowe, które są bez A C L-u i żyją po dziesięć piętnaście lat bez tego A C L-u, nie odczuwają żadnych objawów, ale rzeczywiście dbają o to, żeby systematycznie ćwiczyć. Informacja numer trzy, moje rozważania i Dariusza rozważania. Yy, tak jak powiedziałem, raz jeszcze się powtórzę, miałem sobie myślę, nieraz mówiłem nie rekonstruować, badania, ludzie tak samo wyglądają po tym, po tym, raz mówiłem rekonstruować, to nie rekonstruować. Troszkę załóżcie sobie filtr na to, co ja to mu-, na, na to, co ja mówię, bo to są moje subiektywne odczucia. Jak widzicie, badania się zmienią, Nauka też pójdzie w innym kierunku, za dwa lata jak będziecie oglądać ten filmik, zupełnie co innego będzie mówione, więc powiem to, co na dzisiaj dwa tysiące osiemnaście jest w moim Jacka Suchanowskiego mózgu. Będę patrzył oczywiście przez pryzmat siebie, jestem osobą aktywną i bym to rekonstruował. Bardzo krótko powiem. Ja bym to rekonstruował z tego względu, żeby nie czekać, nie patrzeć. Oczywiście, tak jak powiedziałem przed chwilą, jest dużo osób, które nie rekonstruują, dobrze żyją, ale to zawsze jest z tyłu głowy, że kiedyś będzie mnie to czekać. Póki jest ta kontuzja, chcemy się tym zająć, ja bym to zrekonstruował. Oczywiście jeszcze wybór metody to jest temat na kolejną rzecz, ale tu mówimy oczywiście, jeżeli jesteście osobą między osiemnaście czterdzieści, a każda osoba powinna być w tym wieku aktywna, macie tą niestabilność taką plus minus, trzeba to zrekonstruować. I takie są jakby, i taka jest moja opinia na dzień dzisiejszy. Może ona się zmieni, ale jak się zmieni, to będę Was informował. To były te podstawowe informacje i moje rozważania na temat rekonstrukcji bądź nie rekonstrukcji więzadła krzyżowego przedniego A C L. Mam nadzieję, że troszkę chociaż pomogłem Wam w, w dokonaniu decyzji. Tak czy siak, czy będziecie rekonstruować, czy nie rekonstruować, życzę Wam dużo zdrowia i wytrwałości w rehabilitacji, bo czy będziecie się operować, czy nie, rehabilitację będziecie musieli przejść. Jest ona ciężka i musicie być wytrwali i jak zawsze to mówię, systematycznie i cierpliwi. My z Dariuszem za dzisiaj bardzo dziękujemy. Jak zawsze zostawiamy z naszej, z mojej prawej strony, waszej lewej, z naszej w sumie prawej strony, kolejne sugestie filmików z naszego kanału. Cóż, widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia.